Teatrzyk Zmielony Balonik.
Dziś Anastazja, niania Gladwina w odcinku pierwszym Tragifarsy Przeklęte bogactwo.
Był rok czterdziesty siódmy. Młody hrabia Gladwin ostatecznie pokłócił się z rodzicami i postanowił zacząć życie na własny rachunek. Pamiętna rozmowa miała miejsce po śniadaniu na tarasie pałacu Rockingham.
Ojcze, raz jeszcze cię proszę, abyś nie zabijał mnie swoją troskliwością. Mam dwadzieścia lat i nie zniosę już ani dnia dłużej zachowania mojej Bony, która dba o mnie od dziecka.
A cóż ci uczyniła poczciwa Anastazja?
Ojcze, powołując się na twoje polecenie, uporczywie rozbiera mnie do snu. Mam dwadzieścia lat.
Synu, dwadzieścia lat to żaden wiek. Ja mam sześćdziesiąt trzy lata, a mój wierny Cyryl nadal mnie rozbiera do snu.
Ojcze, ale Anastazja rozbiera mnie o najdziwniejszych porach i to kilka razy dziennie.
Eee?
Ostatnio rozebrała mnie podczas polowania na odyńca. Mam dwadzieścia lat, nie starcza mi sił na tak częste rozbieranie.
Synu, synu, wiele pokoleń naszych przodków mieszkało tu, w Rockingham, i wszyscy podporządkowywali się tradycji. Jeśli chcesz plwać na swe gniazdo, to musisz odejść. Nie mam już syna, jedynego mojego spadkobiercy. Już nie ma.
Młody hrabia Gladwin jeszcze tego samego dnia wyruszył do Londynu, połykając gorzkie łzy upokorzenia. Towarzyszyła mu wierna Anastazja.
Paniczu, trzeba się rozebrać i wypocząć.
Zaczekaj, chociaż aż sprawdzą bilety. O, ja nieszczęśliwy.
Mijały dni. Młody hrabia Gladwin, dręczony wyrzutami sumienia, postanowił pojednać się ze swoim jedynym ojcem.
Anastazjo,
Tak, paniczu?
proszę, pozapinaj mnie i połącz się z Rockingham. Chcę porozmawiać z hrabią.
Słucham, paniczu. Halo? Panicz Gladwin chce rozmawiać z hrabią. Co? Och! To niemożliwe! Gladwinie, jesteś milionerem. Twój ojciec zginął w wypadku. Zrozpaczony twoim odejściem nie wpuścił Cyryla do sypialni i postanowił, nieszczęsny, sam się rozebrać. Zadusił się szelkami.